Jeśli chcą Państwo
Oglądać nas nie tylko w telewizji.
A także mieć dostęp do informacji z całego świata,
Czas zamówić internet w telewizji Centrum.
Od dziś
przy podpisaniu umowy na
dwadzieścia cztery miesiące
Koszt podłączenia internetu
to jedynie
jeden złoty.
Promocja dotyczy
wszystkich prędkości internetowych.
Nie zwlekaj!
Oferta tylko do końca lutego.
Beata Piechota, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Rozpoczynamy od wydarzeń, a dziś w serwisie powracamy do problemu spalarni. Zadamy pytanie, czy w Zgierzu powstaną kolejne centra handlowe. Ponieważ trwa karnawał, z kamerą udamy się na bal. Zaczynamy jednak od sprostowania. W materiale podsumowującym dotychczasową działalność prezydent Iwony Wieczorek pojawiła się informacja o kwocie przeznaczonej na tegoroczny remont ulicy Śniechowskiego. Tymczasem dotarła do nas informacja, że zapisy w budżecie zostały zmienione i droga nie będzie naprawiana w najbliższym czasie. O wyjaśnienia poprosiliśmy zastępcę prezydent miasta Zgierza, Przemysława Staniszewskiego.
Odnośnie ulicy Śniechowskiego, rzeczywiście w ostatecznym budżecie miasta na rok dwa tysiące czternasty ta inwestycja nie została umieszczona. Wystąpiliśmy o tak zwaną schetynówkę na realizację inwestycji na Śniechowskiego. Z przyczyn czysto formalnych dotyczących oceny punktowej nasz wniosek nie uzyskał wystarczającej ilości punktów, aby móc dostać to dofinansowanie z Narodowego Programu Odbudowy Dróg Lokalnych. W związku z czym no, miasta nie było stać na zrealizowanie inwestycji na ulicy Śniechowskiego w pełnym zakresie. Kwota planowanych środków była to kwota, jaką jak gdyby w zakresie środków własnych też moglibyśmy zabezpieczać. Ta inwestycja no niestety pochłonęłaby o wiele większe środki. W planie budżetów i, i możliwości finansowych miasta na ten rok nie dawały możliwości, aby tą inwestycję przeprowadzić w sposób właściwy, w stu procentach poprawny. Kwota, jaka jest niezbędna, to około dwóch milionów złotych. Jest to wartość Poprawnie wykonanych prac, łącznie z podbudową, wymianą tej podbudowy, stworzeniem nowych krawężników, no, wybudowaniem nowych chodników. W związku z czym taka kwota by była potrzebna do zabezpieczenia w budżecie miasta.
Władze deklarują, że ponownie będą składać wnioski o dofinansowanie remontu Śniechowskiego. I przechodzimy do kolejnego ważnego problemu. Temat powstającego w Zgierzu zakładu termicznego przekształcania odpadów, powszechnie nazywanego spalarnią, dawno nie pojawiał się na forum publicznym. Sytuację zmieniła niedawno decyzja starostwa, które wyraziło zgodę na budowę zakładu przy ulicy Struga dwadzieścia sześć. Czy powstanie spalarni jest przesądzone? Kuba Niedziela.
Zgierz, ulica Struga, teren parku przemysłowego Boruta. Po decyzji starostwa już niedługo może rozpocząć się tu budowa zakładu utylizującego odpady przemysłowe. Władze powiatu podkreślały, że nie miały innego wyjścia wobec wydanych wcześniej decyzji środowiskowej i o warunkach zabudowy. Decyzję środowiskową wydano w Urzędzie Miasta w grudniu dwa tysiące jedenastego roku, o warunkach zabudowy w listopadzie dwa tysiące dwunastego. W opinii części radnych to właśnie władze Zgierza ponoszą odpowiedzialność za tę inwestycję.
Decyzja środowiskowa została wydana z pominięciem dwóch ważnych dokumentów. Opracowanie ekofizjograficzne, jak również raport oddziaływania na środowisko. Po trzecie, decyzja środowiskowa powinna być poprzedzona konsultacjami społecznymi, których w ogóle nie dokonano.
Zgierscy radni w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku przyjęli nawet uchwałę zobowiązującą prezydent miasta do zablokowania budowy spalarni. Została ona jednak unieważniona przez wojewodę. Władze miasta tłumaczą, że firma odpowiadająca za budowę zakładu, BioEcotech, przedstawiła stosowne dokumenty, w tym raport oddziaływania na środowisko. Dlatego nie można było wstrzymać tej inwestycji.
Próba zawieszenia tego postępowania została przez S K O uchylona, bo oczywiście inwestor złożył stosowne zażalenie. I w związku z tym, że zostały dopełnione wszelkie obowiązujące przepisami prawa warunki, decyzja musiała zostać wydana.
Pojawiają się głosy, że obecne władze powinny zmienić plan zagospodarowania przestrzennego, tak aby móc zablokować inwestycje. Temat odpowiedzialności za podjęte decyzje na pewno powróci podczas zbliżającej się kampanii wyborczej. Sprawa spalarni była jednym ze źródeł konfliktu między Miejskim Kołem Ludowców a prezydent Wieczorek. Dziś pozostaje pytanie, czy podpisanie zgody przez starostwo przesądza o powstaniu spalarni.
Jedyna szansa to jest szukanie jakichś błędów formalnych w tych pozwoleniach, czy w działaniach jednego urzędu, czy starostwa.
Trzeba liczyć się z protestami dzierżawców sąsiednich działek, może również mieszkańców miasta.
Pozostaje nam na pewno protestować społecznie, to znaczy protesty społeczne, żeby tej spalarni nie było.
Inwestor starał się wytworzyć pozytywny klimat wokół przedsięwzięcia, podkreślając, że instalacje posiadają atesty, a sam proces spalania będzie monitorowany.
Mieszkający w okolicach Parku Przemysłowego Boruta nie są jeszcze przekonani.
Jestem oczywiście przeciwko takiej spalarni tutaj, bo, bo to są szkodliwe substancje, będą się przedostawały do ziemi, woda.
To nie powinno być umieszczone przy mieście tak blisko, co najmniej z pięćdziesiąt kilometrów od miasta powinno być umieszczona spalarnia.
Obietnice są zawsze, że to jest bezpieczne, ale znając polskie realia, to może być całkiem inaczej.
Społeczeństwo od dawien dawna wypowiada się na nie. Ktoś tutaj, proszę pana, na tym zarobił.
Na razie wszystko wskazuje na to, że po uprawomocnieniu się decyzji budowa spalarni się rozpocznie. Według inwestora ma być tam spalanych około dwudziestu ton odpadów na dobę.
Zgierscy kupcy obawiają się galerii handlowej, która powstać ma w mieście. Jak się jednak słyszy, to nie jedyny obiekt tego typu, który wpisać może się niebawem w miejską infrastrukturę. Pogłoski mówią, że galerie mają się pojawiać niczym grzyby po deszczu. Sprawdziliśmy, ile w plotce tej jest prawdy.
Plotka. Powszechnie uważa się, że jest ona synonimem pogłoski, która z kolei definiowana jest jako rozpowszechnianie niepewnych i niesprawdzonych wiadomości. Ostatnio po Zgierzu krąży wiele plotek związanych z budowaniem nowych sklepów wielkopowierzchniowych. W miejscach takich jak teren przy Starym Młynie, teren przy ulicy Łódzkiej oraz przy ulicy Popiełuszki wyrastać mają niczym grzyby po deszczu galerie handlowe.
Ja się plotkami nie zajmuję, niemniej jednak ludzie różne rzeczy, kiedy tylko zobaczą, że gdzieś jakiś teren zostaje opalikowany przez geodetów, natychmiast zaczynają plotkować, że będzie jakaś galeria, jakiś kolejny market.
Mam nadzieję, że to są tylko plotki i wyłącznie plotki, bo jeżeli to jest prawda, to to jest niepokojące.
Drobnych handlowców utrzymujących się na rynku pozostało niewielu. Każdy następny obiekt handlowy wykluczy z niego kolejnych.
Dla nas to będzie katastrofa. Katastrofa, zresztą nie tylko dla nas, ale ulica Długa, to wszystko upadnie, te małe sklepiki.
My tu godzinami stoimy i dzisiaj czterdzieści złotych nawet żeśmy nie utargowali.
Praktycznie w miejsce jednego będzie się musiało zamknąć co najmniej kilkanaście mniejszych podmiotów, bo wiemy o tym, że mieszkańców w naszym mieście nie przybywa. Portfel nie jest coraz zasobniejszy, tylko w przeciwnym to idzie kierunku. Natomiast jakaś równowaga musi być zachowana.
Władze miasta potwierdzają, że kilka inwestycji ma zostać przeprowadzonych na terenie Zgierza. Mówi się między innymi o powstaniu przędzalni, laboratorium. Co jednak z obiektami, które budzą największy postrach wśród zgierskich kupców?
Pojawiło się zainteresowanie Starym Młynem, ale to bardzo dobrze, gdyby znalazł się inwestor, który chciałby coś stworzyć. Ja akurat słyszałam o tym, że to raczej będzie jakieś centrum, powiedzmy, usługowo-rozrywkowe. Trudno odnieść mi się w kwestii ulicy Łódzkiej, ponieważ też rozmawiałam z inwestorem, natomiast jeszcze tam sprecyzowanych takich planów nie ma.
Na terenie Zgierza w ostatnich latach powstało kilka marketów, które w pełni wystarczyć powinny Zgierzanom. Zapowiedziana od dawna jest także budowa galerii handlowej przy ulicy Armii Krajowej.
Pozostałe galerie, gdyby miały powstać dodatkowe jeszcze, na takie miasto jak pięćdziesięcioośmiotysięczny Zgierz, było, uważam, że to już jest za dużo. Kolejne będą generowały bezrobocie i mniejsze wpływy do budżetu, ponieważ lokalni kupcy nie będą mieli pracy i powiększą grono bezrobotnych.
To podatki płacone przez drobnych rodzimych przedsiębiorców wpływają bezpośrednio na kondycję finansową miasta.
Czyli na nasze drogi, na nasze szkoły. Podmioty, których siedziby są gdzieś za granicą, płacą w swoich państwach podatki, więc tym bardziej powinniśmy chronić nasz, nasz rodzimy rynek.
Powinniśmy naszych ludzi wspierać i naszą produkcję otwierać, a nie ściągać za granicę.
Świat idzie jednak do przodu, zmienia się wiele. Technologia, moda, a także i trendy zakupowe. Wiele osób z supermarketów i galerii korzysta.
Nie twierdzę, że to jest zła forma zakupów, no bo gdyby mi nie odpowiadała, gdybym była przeciwna, gdybym uważała, że jest to szkodliwe dla miasta i dla mieszkańców, po prostu bym nie korzystała. A jak widać, myślę, że mieszkańcy Zgierza też nie są hipokrytami. Sami korzystają z tych powierzchni, tak, z tych sklepów i myślę, że w ten sposób też wyrażają swoje zdanie.
Dla niektórych robienie zakupów w dużych obiektach jest wygodne i szybkie. Na szczęście są i tacy, którzy wolą w produkty zaopatrzyć się na przykład w małym warzywniaku. Może więc warto nie dopuścić do tego, by Zgierz stał się stolicą dyskontów.
Kiedy w mediach podawana jest informacja o wiaduktach w Zgierzu, najczęściej dotyczy ona samochodów, które były zbyt wysokie, by tamtędy przejechać. Mieszkańcy uważają, że większość obiektów jest w złym stanie. Dochodzi do tego problem niebezpiecznych przejść dla pieszych pod wiaduktami. Kuba Niedziela.
W zeszłym tygodniu ponownie doszło do wypadku przy wiadukcie kolejowym na ulicy Łódzkiej. Tym razem zbyt wysokim samochodem próbowali przejechać obywatele Turcji. Wydarzenie nie spowodowało naruszenia konstrukcji, więc nie odbiło się szerokim echem. Głośno natomiast było o wypadku przy ulicy Długiej w dniu dziesiątego lutego.
Kierujący samochodem ciężarowym, jadąc w kierunku miejscowości Stryków, w kierunku centrum tutaj Zgierza, H D S-em, takim urządzeniem do zdejmowania ładunku, zawadził o, o przęsło wiaduktu, w wyniku czego doszło do przesunięcia tego przęsła.
Jak już Państwa informowaliśmy, spowodowało to wyłączenie z użytkowania jednego z torów kolejowych. Straty oszacowano na kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jedną kwestią jest nieodpowiedzialność kierowców, lekceważących znaki informujące o dopuszczalnej wysokości pojazdów, drugą wyjątkowo niskie wiadukty w naszym mieście.
Na terenie miasta Zgierza mamy cztery takie wiadukty i cztery są, które nie spełniają tych podstawowych norm, czyli nie ma takiej przepustowości, jaka powinna być zachowana.
Na Łódzkiej i Długiej znak informuje o ograniczeniu do trzech i sześciu dziesiątych metra. Na Szczawińskiej wiadukt jest jeszcze niższy. Temat kłopotliwych konstrukcji wielokrotnie poruszany był na sesjach Rady Miasta.
Te wiadukty są już tak stare, że się prosi o budowę nowych wiaduktów. Co, co, cokolwiek byśmy nie zrobili, to zawsze to będą stare wiadukty, które są zupełnie z innej bajki. To są Budowle archaiczne, które nie powinny już dawno istnieć.
Radny chciał, aby władze lokalne, miejskie i powiatowe wywarły wpływ na Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad w celu pozyskania środków na przebudowę obiektów. Samorządowcy wielokrotnie apelowali też o poprawę stanu przejść dla pieszych pod wiaduktami. Wąskie chodniki i brak barierek powodują, że bezpieczeństwo przechodzących jest zagrożone. Rozwiązaniem przy ulicach Łódzkiej i Długiej miałyby być tunele wydrążone w nasypie. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad odpowiedziała, że planuje wybudowanie tunelu przy ulicy Łódzkiej w roku dwa tysiące piętnastym. Natomiast na ulicy Długiej musi wystarczyć poszerzenie chodnika do prawie dwóch metrów oraz zamontowanie barieroporęczy.
Czas na informacje kulturalne. Ostatnie tygodnie lutego mijają pod znakiem zabaw karnawałowych. Są one nie tylko domeną dorosłych. W czwartek dwudziestego lutego w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym zorganizowano bal dla dzieci. Były konkursy, nauka tańca oraz niecodzienny pokaz żonglerki. Kuba Niedziela.
Karnawał, czyli okres hucznych zabaw poprzedzający rozpoczęcie Wielkiego Postu, w tym roku będzie trwał do początku marca. W czwartek w siedzibie specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego zorganizowano właśnie karnawałową imprezę, nie pierwszą w placówce przy ulicy Parzęczewskiej.
Ten bar jest już po prostu cykliczny. Ja pracuję tutaj siedemnaście lat i odkąd tu jestem, to te bale zawsze miały miejsce, także bardzo, bardzo długo.
Głównymi bohaterami imprezy karnawałowej byli oczywiście uczniowie ośrodka, to jednak nie wszyscy zaproszeni goście. W tym roku spodziewano się przybycia nawet dwustu osób.
Bal jest okazją do spotkania z absolwentami, których obecność tutaj jest zawsze mile widziana i zawsze możemy na nich liczyć. Jest również okazją do kolejnego spotkania z rodzicami, którzy towarzyszą uczniom.
Zaproszeni zostali też pracownicy szkoły wraz ze swoimi dziećmi. Wymagano jednego – przebrania. Bez kostiumu trudno wyobrazić sobie karnawałowe szaleństwo.
Dzieci malują twarze, czeszą się, oczywiście pełen makijaż, dobór stroju, od butów począwszy, aż po oczywiście sam czubek nosa, można powiedzieć.
Ja za tancerkę. Za bociana. Za wiosnę i za motylka.
Nie miałem po prostu w co się przebrać i zarządziłem, że po prostu umaluję twarz.
Nasze dzisiejsze stroje są takim wyrazem solidarności razem z dziećmi, bo w każdym z nas jest trochę z dziecka, więc myślę, że będziemy się dzisiaj dobrze bawić.
Imprezę zaplanowano od godziny szesnastej do dwudziestej. Nad tym, aby uczestnicy się nie nudzili, czuwała ekipa zawodowców, od dawna wspomagająca charytatywnie ośrodek szkolno-wychowawczy.
Od kilku już lat współpracujemy z Wodzirejem, który prowadząc zabawę dba o iście profesjonalny poziom.
Myśleliśmy, że będzie duży problem. Okazało się, że ta muzyka, czyli muzykoterapia, to podejście do tych dzieci, okazało się, że te dzieci momentalnie się zmieniały. E, genialnie reagowały na, na to, co mówiliśmy, na to, co robiliśmy. Brały udział w zabawach, konkursach.
W tym roku odbywały się konkursy taneczne, rywalizowano w kategorii najlepszy strój, zwyczajowo na zakończenie imprezy wręczano koronę królowej i królowi balu.
Zorganizowano też pokaz oraz lekcje tańca zumby. Zabawa, szczególnie dla uczniów ośrodka, miała charakter terapeutyczny.
Dzieci się rozróżniają, relaksują, jednocześnie pobudza ich to do własnej jakiejś inicjatyw, kreują po prostu swoje zachowania.
Zachowanie spontaniczne, zazwyczaj powściągane podczas lekcji. Jednym z elementów zabawy był pokaz sztuki barmańskiej, niecodzienny, ze względu na żonglerskie umiejętności zaproszonego gościa oraz na soki owocowe, które z oczywistych względów zastąpiły alkohol.
Często zaglądamy na piętro budynku Miejskiego Ośrodka Kultury, gdzie odbywają się koncerty i przeglądy teatralne. Dziś jednak zainteresowała nas galeria na parterze. W dwóch salach można oglądać pracę zgierskiego plastyka Tadeusza Gazdy. O inspiracjach artysty i zmiennych tendencjach w jego malarstwie Kuba Niedziela.
Nazwisko Tadeusza Gazdy dobrze znane jest miłośnikom sztuk plastycznych interesujących się życiem kulturalnym Zgierza. Artysta amator, absolwent Politechniki, tworzy nieprzerwanie od ponad trzydziestu pięciu lat. Przy czym określenie nieprzerwanie należy rozumieć dosłownie.
Obsesyjnie, koncepcyjnie, w każdej chwili myślę o tym, jakie tu nowe dzieło stworzyć, zainspirowane obserwacją. Może to śmiesznie brzmi dla kogoś, kto się tym nie zajmuje, ale starej deski, pajęczyny.
Obecna wystawa prezentowana w Miejskim Ośrodku Kultury składa się ze stu dziewięćdziesięciu prac, które powstawały w ciągu ostatnich dwóch lat. Obrazy szczelnie wypełniają obie sale Mokowskiej Galerii.
W drugiej sali jest Tadeusz Gazda Stary, czyli realistyczne pejzaże, kwiaty, a tutaj inne patrzenie, inna inspiracja, trochę przekształcanie rzeczywistości i pokazywanie jej w, w trochę w abstrakcyjny i do tej pory nie, niestosowany, niespotykany u Tadeusza sposób.
Abstrakcyjny, nieprzedstawiający nurt w twórczości zgierskiego plastyka, powstał niejako na przekór wygłoszonej na łamach lokalnej prasy opinii, że Gazda jest specjalistą od sielskich pejzaży.
Kiedy właśnie się dowiedziałem, że ja zamknąłem się za bardzo w tym świecie malarstwa realistycznego, to postanowiłem spróbować czegoś nowego.
Plastyk zaczął też eksperymentować z technikami malarskimi. Jeden z obrazów powstał przy użyciu farb niemieszających się, wodnych i olejnych, nakładanych na płótno w formie plam. Inną pracę wykonano przy użyciu monet. W ilu zbiorowych wystawach uczestniczył artysta w Galerii Moku nie sposób policzyć. Wiadomo, że w tych murach jest to jego piąta wystawa indywidualna. Sama galeria świętuje w tym roku jubileusz.
Nasza galeria w tym roku obchodzi jubileusz czterdziestolecia, także mamy tych artystów współpracujących mnóstwo.
Ale również pojawiają się nowe twarze i zazwyczaj są one wynikiem naszej współpracy z Akademią Sztuk Pięknych w Łodzi.
Najbliższe wolne terminy dla chcących wystawiać artystów to wiosna dwa tysiące piętnastego roku. Prace Tadeusza Gazdy będą prezentowane do dwudziestego ósmego lutego. Można je będzie też oglądać w pobliskiej Łodzi.
Równolegle z tą wystawą będę organizował wystawę w Związku Polskich Artystów Plastyków w Łodzi na Piotrkowskiej osiemdziesiąt sześć.
Natomiast na ścianach Mokowskiej Galerii już niedługo zawisną fotografie z koncertów jazzowych i rockowych. Następnie ośrodek zaprezentuje osiągnięcia własnej pracowni plastycznej.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę rozmowa z prezesem Centrum Medycznego Boruta, Zbigniewem Murasem, na którą zapraszam w imieniu Moniki Gering. Ja już się z Państwem żegnam, życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.